Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy widzowie Studia VTV, dziś chciałbym zwrócić się do Was z apelem, a zwłaszcza do wszystkich gości, którzy tutaj brali udział, a zajmują się medycyną niekonwencjonalną, są bioenergoterapeutami. W komunikacie o tutaj wsparcie powrotu do zdrowia jednego z gości, który tutaj często pojawiał się na naszej sofie od wielu lat w zasadzie, bo to 2017 rok. Chodzi oczywiście o Roberta Aleksandra Gajdzińskiego. Jak niektórzy z Was przeczytali komunikat na Facebooku zamieszczony przez rodzinę, od kilku dni, dokładnie też sam nie wiem, od kiedy to się stało, Robert Aleksander Gajdziński uległ dosyć rozległemu zawałowi serca, który niestety, ale wprowadził go w stan śpiączki i od kilku dni właśnie w niej przebywa. Nie wiemy, jakie są rokowania, jak to wygląda. Na obecną chwilę ten stan jest taki, że wymaga przywrócenia go do pełnej sprawności, czyli do wyjścia ze śpiączki. Dlatego między innymi dzięki apelowi jego serdecznemu koledze Andrzejowi Świętkowi, który zwrócił się do nas z prośbą o to, aby wspólnie zjednoczyć siły, energię uzdrawiającą o godzinie 21 dziś i także jutro, albo także w każdych kolejnych dniach, w celu właśnie przywrócenia zdrowia Robertowi Aleksandrowi Gajdzińskiemu. Jest to jakaś szansa, jakaś nadzieja. Przecież my tak naprawdę wszyscy wierzymy w te, będąc w tym kręgu, wierzymy w te siły, w te intencje przywrócenia zdrowia, pomocy innym ludziom. Nie wiemy tak naprawdę, jaki jest wybór duszy tutaj naszego kolegi redakcyjnego. Nie wiem też osobiście, zresztą byliśmy w jakiejś tam fali rozstania, jeżeli chodzi o wspólne działania. Nie wiem, czy jego intencją byłoby również, abym taki apel tutaj w studiu VTV zakomunikował, ale na prośbę tutaj Andrzeja zdecydowałem się, zresztą też moją intencją jest, żeby on jak najbardziej powrócił do zdrowia i żeby mógł kontynuować dzieło, którego się podjął wiele lat temu i tak naprawdę jest to wszystko w stanie zawieszenia.
Nie wiadomo z jaką konsekwencją dalej. Przez wiele lat Robert Aleksander Gajdziński był tutaj nie tylko u nas, ale również na swoim kanale. Dzielił się informacją o tym, co się dzieje z człowiekiem po śmierci, o tym, jak ludzie w duchu dyktują. Więc tak naprawdę był tego świetnym przykładem przez wiele lat, uczestnicząc, towarzysząc przy Halinie Noel, która odbierała dyktowania ludzi w duchu. Dzisiaj to wszystko stoi pod wielkim znakiem zapytania, co dalej z dyktowaniami, co dalej z Biblią, o której on mówił, którą chciał wydać. Więc mam nadzieję, gorąco w to wierzę, że to uda się zrealizować Robertowi, że on wróci do zdrowia. Myślę, że na pewno dużym wsparciem będzie to, że będziecie mogli Państwo uczestniczyć w tym procesie. Więc zwracam się do Was w imieniu tutaj nas wszystkich z apelem, aby zarówno uzdrowiciele, czy to Wiesław Błaszczyk, Krzysztof Malęgowski, mnóstwo innych, pan Marek. W tym momencie to już jestem trochę też, no niestety, zdenerwowany tym wszystkim, bo kosztuje mi to też sporo nerwów, bo są to bardzo wrażliwe tematy, takiej trochę bezsilności, że chce się komuś pomóc, a nie można tego wszystkiego brać też na siebie. No, tak naprawdę żyjemy w społeczeństwie, więc jesteśmy jednością i tak mi się wydaje, że wszyscy chcielibyśmy pomóc sobie nawzajem. Czy to mnie, gdybym ja był w takiej sytuacji, czy także na przykład Robert, który w tej chwili znajduje się właśnie w takim położeniu zdrowotnym, w kryzysie zdrowotnym. Zatem jest to troszeczkę też również dla mnie stresujące. Wszyscy uzdrowiciele, którzy do tej pory brali udział tutaj w tych nagraniach i jeżeli oglądają, widzą to, proszę też o udostępnianie tego komunikatu, abyśmy mogli o godzinie 21, zarówno dzisiaj, jak i w kolejnych dniach, spotkać się intuicyjnie przez chociażby pół godziny, przez 30 minut od godziny 21, z myślą o wsparciu w powrocie Roberta do pełności sił, sprawności i do wybudzenia ze śpiączki. Mam nadzieję, że uda się to zrobić, że połączymy tą intencję A z pewnością już tutaj Andrzej, kolega nasz Andrzej Świętek, pokieruje w odpowiedni sposób. Zresztą znakomicie zajmuje się reiki, sam bywa teraz w odwiedzinach u Roberta. Nie mogę z nim w tej chwili porozmawiać, bo wykonuje też zabieg masażu, ale rozmawiałem z nim, że był u Roberta w wczorajszym dniu. No więc ten stan jest jaki jest. Robert nadal jest w śpiączce. Z tego co wiem, nie jest podłączony do żadnych aparatur. I wszyscy liczymy na to, że odzyska świadomość, wróci do zdrowia, będzie mógł nadal kontynuować to podjęte przez siebie wiele lat temu dzieło. Drodzy Państwo, apeluję do wszystkich uzdrowicieli, apeluję również do Was, aby skierować tę myśl o 21:00. Możecie się pomodlić, możecie wysłać światło miłości, możecie porozmawiać intuicyjnie z Robertem, albo też z wyższą górą, która no, też decyduje za to, co się z człowiekiem dzieje w danym momencie. Jeżeli jest taka wola, aby Robert wrócił tutaj do nas i przede wszystkim, aby mógł kontynuować dzieło, które zapoczątkował. Do zobaczenia o godzinie 21:00. Gdziekolwiek będziecie w swoich domach, proszę, ustawcie sobie w telefonach powiadomienia, aby o 21:00 dziś, jutro, aż myślę do skutku, aby intencyjnie pomyśleć o Robercie Aleksandrze Gajdzińskim, aby wesprzeć go w powrocie do zdrowia z miejsca, w którym obecnie się znajduje. Rozmawiajmy z nim, można się pomodlić, można wysłać intencje, wesprzeć. Uzdrowiciele na pewno będą wiedzieć, w jaki sposób tutaj kierować energię do wybudzenia. Tyle już w zasadzie. Do zobaczenia, do usłyszenia bardziej intuicyjnego o godzinie 21:00. Bardzo Wam dziękuję. Na pewno będzie odzew również na ten apel, więc dziękuję Wam bardzo. Myślę, że w takich chwilach wszyscy, niezależnie od położenia, od sytuacji i od relacji, jaka nas łączy, powinniśmy się jednoczyć, wspierać i działać. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.